Cześć, witajcie, z tej strony Boxer. Dzisiaj mam poradnik z serii klipów D V R. Mianowicie, co to będzie za poradnik? W dzisiejszym poradniku chciałem Wam przedstawić, jak wyłączyć sobie fakt tego, że nasza konsola w niektórych momentach robi nam klipy. Po prostu tworzy nam pewnego rodzaju klipy, no, które tak naprawdę tylko i wyłącznie nam mogą po części spamić, a czasami mogą się nam przydać. No tutaj opinia to jest pięćdziesiąt procent tego. Także tutaj Wam właśnie chciałem pokazać, jak zablokować sobie takie klipy. Musimy sobie wejść w takim razie w preferencje. W preferencjach wybieramy D V R z gry i streamowanie i mamy tutaj takie coś jak zezwalaj na transmisję i ujęcia z gier. Automatycznie po wyłączeniu tego konsola już nam nie powinna robić tego rodzaju klipów, jednak zaleca się również tutaj wyłączenie pozostałych opcji. To tak gdzieś mniej więcej wygląda. Dobra, ja sobie tutaj na razie włączę, bo nie chcę sobie tutaj nic gmerać. Następną opcją, którą możecie również wykonać w przypadku, jeżeli na przykład nie chcecie, żeby jakaś osoba podglądała wasze klipy, jakaś nieznajoma, wchodzicie sobie w takim razie w ustawienia, konto, prywatność i zabezpieczenia online. Następnie dajecie sobie pokaż szczegóły i dostosuj. Czekam, aż się załaduje i lecimy w prawą stronę. Trochę tutaj trzeba jechać, bo trochę tego jest. Inne osoby mogą zobaczyć twoje klipy z gier i zrzuty ekranu. W tym momencie tutaj możemy dać sobie opcję blokuj bądź też znajomi i możemy sobie albo zablokować, żeby nikt tego nie oglądał, albo tylko i wyłącznie nasi znajomi będą w stanie podglądnąć nasze klipy z gier. Jest tu też jeszcze taka jedna opcja, jednak trzeba się udać bardziej w prawą stronę i udostępnij klipy z gier i zrzuty ekranów. Czego tyczy się ta opcja? Ostatnio pokazywałem Wam filmik na moim kanale, w którym pokazywałem Wam, jak ze strony D V R kropka com możecie sobie pobrać właśnie wasze filmiki. Ta opcja właśnie praktycznie tyczy się tej strony internetowej, z tego względu, że kiedy tutaj damy na opcję blokuj, to tak naprawdę na tamtej stronie internetowej już nie będzie widoczne i jakaś obca osoba nie będzie w stanie pobrać waszego klipu z tamtej strony internetowej.
Dobra, w takim razie przejdźmy sobie teraz do rzeczy. Co jeżeli tak naprawdę jesteście zwolennikami tego, że konsola w pewnych momentach wykonuje Wam jednak klip D V R, jednak mimo wszystko ten klip D V R jest delikatnie mówiąc troszkę za krótki. Wtedy musimy sobie wejść w preferencje na nowo, D V R z gry i streamowanie i tutaj mamy taką opcję jak nagraj to. I dobieramy sobie tutaj czas nagrania. Mamy tutaj od piętnastu sekund do pięciu minut. Jednak te czasy są tylko i wyłącznie teoretyczne i tak naprawdę w przypadku piętnastu minut zazwyczaj to jest dziewięć, piętnastu sekund, przepraszam, zazwyczaj to jest około dziewiętnastu sekund, a w przypadku kiedy mamy pięć minut, tak naprawdę daje nam to czas cztery minuty trzydzieści sekund, cztery minuty piętnaście sekund, cztery minuty czterdzieści pięć sekund. Także no, takich pełnych klipów po pięć minut, no to po prostu rzadko kiedy się zdarzają. Zwłaszcza, że tak naprawdę kiedy sobie wejdziemy w nasze ustawienia i nasze klipy z gier, to tak naprawdę wtedy możemy sobie zdawać dopiero sprawę z tego, jak bardzo na przykład tutaj może być zaśmiecona nasza właśnie skrzynka z filmikami. Dlatego chwilka tutaj na cierpliwość, bo się ładuje. Trochę tych klipów jest, więc zanim konsola tak naprawdę wszystkie załaduje, trochę czasu może tutaj mimo wszystko minąć. Ok, jak widzicie, mamy już y, troszeczkę tych klipów i praktycznie no, jest ich mnóstwo. Y, nie wszystkie tak naprawdę mi się przydają, y, z nie wszystkich tak naprawdę tutaj korzystam i tak szczerze mówiąc planuję sobie teraz zrobić, tak delikatnie mówiąc, porządek. Jednak najpierw mamy tutaj taką opcję jak filtr. W filtrze możemy sobie klipy z gier, możemy sobie zrobić zrzuty ekranów, zapisane ujęcia, niezapisane ujęcia, edytowane, najnowsze chwile. I w tym momencie gra automatycznie posegreguje nam wszystkie klipy odnośnie tego, co tak naprawdę chcemy. Czy chodzi tu o klip, czy chodzi o zrzut ekranu, zapisane ujęcia, niezapisane, edytowane i najlepsze chwile. W przypadku, kiedy sobie damy wybierz grę, możemy sobie automatycznie wybrać grę, z którego chcemy zobaczyć sobie nasze filmiki i wtedy sobie po prostu to nacisnąć. W moim przypadku, jak widzicie, mam dwa zrzuty ekranów tylko i wyłącznie z G T A, ale na przykład ze Star Wars Battlefront również mam dwa. A z kolei z Dying Light mam już trochę tych klipów i uważam, że już od dłuższego czasu praktycznie nie gram w to i tak naprawdę one mi są niepotrzebne, te klipy. Więc zrobimy sobie porządek. Ja tu sobie, sobie akurat daję wszystkie klipy. Dajemy sobie opcję teraz zarządzaj. Czekamy chwilę, aż znowu się załaduje i wybieramy nasze klipy.
które chcemy usunąć. Jak widzicie, trochę tego jest. I tak naprawdę warto też jest o tym pamiętać, żeby tak naprawdę robić sobie porządek z tymi klipami, bo wiadomo, im więcej miejsca jest na dysku, tym tak naprawdę konsola lepiej nam współgra z nami, więc no jest to dosyć duży plus dla nas. W przypadku, kiedy no niestety nie mamy takiego wpływu na to, bądź też nie wiemy o takich opcjach, o których Wam właśnie teraz pokazuję, no to trochę jest szkoda, bo to naprawdę, delikatnie mówiąc, troszkę spałmi i troszkę nam śmieci tutaj. Ale okej. Mamy już wszystkie klipy wybrane. Twoje wybrane ujęcia to jest aż czterdzieści trzy klipy, które ja mam do usunięcia, więc ja sobie je od razu usunę. No chwilę trzeba na cierpliwość. Okej, dobra. Mamy tą opcję usuniętą. W przypadku, kiedy damy sobie opcję yy, wybierz wszystko, automatycznie gra nam zaznaczy wszystko i możemy sobie tutaj dać taką opcję jak wyczyść wszystko. Jednak no ja nie chcę już tego robić. I no cóż, jeżeli materiał się spodobał i jest dla Was pomocny, to łapka bardzo mile widziana, bo naprawdę fajnie to wygląda, kiedy ktoś tak naprawdę docenia czyjąś pracę. Także no cóż, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia w przyszłych odcinkach. Jeżeli macie jakieś pytania, jeszcze raz, to zapraszam do skomentowania materiału, bardzo chętnie odpowiem na dany problem, jeżeli oczywiście będę się na nim znał, a jeżeli nie, to tak naprawdę chętnie też pomogę i razem na pewno znajdziemy jakieś rozwiązanie ku temu. Także no cóż, pozdrawiam serdecznie i na razie.